Cześć. Jak zwykle spóźnione wysiewy. E, zacznę teraz od e, aksamitki. E, te nasiona co co roku, tylko że w tym roku e, dziesięć złotych więcej płaciłem, bo są e, zaprawiane. Pewnie lepsze kiełkowanie będzie, chociaż w sumie u mnie nie było źle, bo na tysiąc nasion zawsze mi kiełkowało około dziewięćset pięćdziesiąt, dziewięćset osiemdziesiąt, więc nie było, nie było tragedii. Teraz pokażę, jak, jak to wysiewam i jeszcze jeden rzut zrobię, wysieję jedną skrzynkę seleru korzeniowego. Dobra, uda się, tak, uda się. Ładnie będzie na filmie widać, w jakich one odległościach są, bo nasionka zaprawiane. Tak, w miarę równomiernie, żeby to rozsypać. Tam jak jedno na drugim leży, to się nic nie stanie. One sobie poradzą, jak będą wyłaziły do góry, żeby się to nie bawić tam w jakieś straszne, w jakieś straszne roz, roz, rozkładanie ich gdzieś tam równo. Wszystko ładnie sobie wykiełkuje. A zobaczymy, jaką będzie miało zdolność kiełkowania rzeczywiście te nasiona zaprawiane, jak to będzie, jak to wyjdzie. Patrzę, jedno mi spadło. Tu jeszcze jedno leży. To ja taki rozrzut miałem. Właśnie tutaj. Właśnie, tu też nie pospadały nigdzie dookoła, nie, tylko tu jedno. No, no i tak, i tu teraz tradycyjnie e, delikatnie ubijamy, żeby w momencie, jak będę piaskiem przysypywał, żeby nie podskakiwały do góry. Okay, musiałem skoczyć po sitko, bo zostawiłem w tamtej części szklarni. No i teraz tak, tradycyjnie piasek trochę mokry mam, co prawda, ale, ee, no ale jakoś tam powinno się udać to przesiać. Ee, warstewkę taką, żeby te nasionka wszystkie się przykryły, tutaj ze, ze, ze trzy milimetry trzeba, trzeba przesypać. To, co zostaje, wyrzucamy. No, ciężko się tak jedną ręką pracuje, jedną nagrywa. No, dokładnie wszystkie te nasionka przykryć.
No i okej. Okay. Teraz tradycyjnie taką e, skrzyneczkę dajemy do namoczenia, tylko tu coś mi się namacza aktualnie. Bakopę trzeba, trzeba wyciągnąć, która się ukorzenia. No, jedną ręką to tak jedną ręką to tak ciężko. Dobra. Jest tu wody trochę w tym. Troszeczkę wody. Dolejemy trochę wody. Ok. I bierzemy taką skrzyneczkę. I do korytka, żeby ładnie nasiąkło. Tutaj kilka dni temu wysiewany por, ale jeszcze nic nie kiełkuje. Nie, pomału już widzę, podnosi się. Podnosi piasek do góry. Także kwestia pewnie jeszcze z tygodnia i będzie tutaj widać nasionka, które już tam zaczynają puszczać małe kiełki. Także pewnie jeszcze nawet nie tygodnia, dwa trzy dni i zaczną do góry wyłazić. Seler wysiany, ale to jeszcze za wcześnie, żeby coś tu kiełkowało. Tak, za wcześnie jeszcze, żeby to nam wykiełkowało. No i oczywiście kupa roboty pelargonii do rozsadzania. Nie ma czasu nawet, żeby to rozsadzić. Roz, do doniczek przesadzić. Eee, goździki, margaretka też już do rozsadzania, plektrantus tak samo. Nie ma czasu po prostu na to, żeby to rozsadzić. Tu pelargonię, którą rozsadza, rozsadziłem kilka dni temu. Nie wiem, pięćset czy sześćset sztuk tu jest. Eee, tu kilka rabatówek, eee, oregano, mięta meksykańska, oregano kubańskie, tak? Dwie nazwy to ma. No i tak to wygląda. To już wszystko prosi się, żeby się roz, żeby to rozsadzać. Ładnie ukorzenione. Tylko że o, to już niestety trzeba będzie, jakby to pokazać, że gdzie to, gdzie to, żeby... Niestety tu już będę musiał pryskać. Nie wiem, czy wy to widzicie. Czy złapię ostrość? Nie złapię. To, to na mszycy generalnie na nich już, już przesiaduję. Wyostrzysz? O, jest, widać pięknie mszyce. Jak siedzą.
Dobra. No i tak, niestety trzeba będzie zrobić szybki oprysk na pelargonię, bo nam zeżre. Dobra, wysieję za chwilkę jeszcze, tylko trochę mało piasku, ale może się uda. E, tylko sobie tutaj trochę to ogarnę, bo straszny bajzel się zrobił. E, poogarniam to stanowisko i za chwilę będę wysiewał jeszcze seler e, korzeniowy.